Hello dear friends, my name is Artur Cygert and welcome to another episode Szyderczego Skrótu z gry Original War z kampanii rosyjskiej, misji numer trzy o nazwie Zagłada. W tej misji mamy za zadanie zaatakować Omikron, a przed atakiem na Omikron Serpent każe nam zrobić kilka zadań. To jest wzmocnienie produkcji w bazie imienia Berry, zbudowanie nowej bazy Kaganowicza, z którą będziemy transportować ropę oraz uniemożliwienie posiłkom dotrzeć do Omikrona. Oczywiście Szczodry Serpent daje nam do dyspozycji trzy jednostki dodatkowe. Nie możecie czekać, aż podam wszystko na talerzu. Kwantowy to, to był kiedyś talerz. No i dobra, weźmiemy sobie tak. Mieczysława, Marię Jaworską oraz Kuklejsy, bo kukle będą, muszą swędzić. Do czapki Platonowa wskoczył też Szulce, dzięki czemu jesteśmy przy prehistorii. Trzy słupy soli! Kurwa, stoją. Rozumiesz to? Właśnie, jak tutaj zabezpieczyć się przed atakami, używając mobilnych, ale drogich bunkrów, czy też tanich pułków tibijskich. My zdecydujemy się trochę tak, trochę tak. No i mamy tutaj wszystkie pojazdy zbudowane. Ha! Zapomniałem dodać. W tej bazie nie ma Platonowa. Brzusio pojechał. Szy-, Szymuś Brzusio pojechał do bazy imienia Lenina. Wybudowaliśmy wszystkie pojazdy, nawet cztery więcej, więc dwa będą dla Serpenta. Serpent się bardzo cieszy z tego powodu. Gini. No i zaczynamy atak na Omikron. Mamy do tego do dyspozycji pięć pojazdów lekkich, dwóch żołnierzy, ale tutaj Serpent też się sobie poradzi. Serpent tutaj zmodował sobie parę pojazdów, stylował edytorkiem elegancko. Kuklajsa, kukle trochę zaswędziały, musi uciec. Burak ma małe problemy, Burak. A, jeszcze pojazd wybuchł, ale uda mu się uciec z pola bitwy. No i dotarliśmy do bazy, niszczymy skład. No i się dowiadujemy, że niezidentyfikowany wróg nadciąga ze wschodu. Omar Ali i ta jego suka Haiki Share. Griszka, Griszka jest atakowany przez oddziały Omara Ali. No i Serpent tutaj wzywa nas do odwrotu, ale my nie damy rady tam przyjść. Więc Serpent musi sobie poradzić sam. Jest atak arabski Arabowie. Lacja number three. Arabowie pojawili się szczapy Platonowa, więc tak naprawdę to Szymo, Szymuś jest tutaj prowokatorem głównym. Możemy tym tak naprawdę skończyć misję, ale to, co się stanie za chwilę, bo to jest koniec misji, a ja chciałem jeszcze coś, coś żeby były dialogi. Także jakby co, ja się z wami żegnam i zapraszam was na dalszą część odcinka, w której są cyrki, Boże. Tutaj dałem sobie wszystkich ludzi poza Burłakiem, Żeby do, doszli do Kirowa. No i idą. Pa. Oddział, oddział kaprala Bialukow. Jest pomoc nadciągnęła, towarzysze. Nie martwcie się. Mietek i Maja Wojska dobrze sobie radzą, ale no ginie. Także od nowa. Teraz mamy cyrki podejście trzecie. Nie ja tam żadną jednostką. Czekam aż a serpent się wykrwawi. Ale tam słychać jakieś odgłosy. Odgłosy Miecisława, który mówi, żeby nam wam pomóc. Aha! Był jakiś atak na północy. Z czapy Amerykaniec się pojawił. Ale dialog się kurde nie odpala, nie? To jest najśmieszniejsze w tym... W tym... Aj, wanila taka piękna. Za tym razem chyba się uda. Bo gdzie burłak? Jak burłak idzie, to znaczy, że dialog się odpali. Ja chciałem odpalić drugi dialog, który nie byłby tym dialogiem, więc chciałem, żeby zrobił było inaczej, ale wyszło jak zwykle chujowo. No niestety. No taki już jestem. Tak, to dlaczego jestem taki? Taki to znaczy jaki? Bu- Burak idzie do Popusia. Popuś, czy to ty? Popuś tam jeszcze mówi parę słów. Ale to już się skończy, do czego skrótu mówi, żeby się wycofać na południe. Lecimy do Lenina, musimy zadzwonić do Szymonka. Szymonek, daj nam tu jakieś wsparcie.